Nazywam się Agnieszka Włodkowska i pracuję od osiemnastu lat w Fundacji A W E. Zeszły rok był rokiem dla nas dosyć trudnym, ponieważ wybuchła wojna na Ukrainie. Już w pierwszych dniach rozdzwoniły się telefony z różnych punktów uchodźczych, z Biura Edukacji. Słuchajcie, przyjeżdżajcie, pomóżcie nam. Mamy bardzo dużo dzieciaków, setkę, dwieście, nawet czasami zdarzało się, że trzysta dzieci było w jednym punkcie. Pomóżcie nam, zróbcie coś z nimi, ponieważ siedzą zabarykadowani w pokojach, boją się, nie chcą wyjść. dwadzieścia cztery godziny nie minęły, postawiłam moich wspaniałych wolontariuszy na nogi. Mówię, słuchajcie, musimy pojechać, pomóc. I tak od marca do lipca w punktach prowadziliśmy zajęcia po trzy cztery godziny dziennie. Trochę uczyliśmy polskiego, trochę się bawiliśmy. Dzięki moim wspaniałym wolontariuszom, a mam ich ponad sześćdziesiąt, mogę w ciągu roku realizować ponad dwadzieścia pięć projektów dla prawie trzynastu tysięcy osób od przedszkola do Opola. Wolontariat jest moim hobby, moją pasją, daje mi dużo siły, energii. Po prostu lubię pomagać ludziom.